Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Paweł Albrecht. To jest odcinek o tym, jak zabezpieczyć nasze pieniądze na czas wojny lub globalnego kryzysu. Nagrywam ten odcinek, ponieważ wiele osób w komentarzach pyta mnie, co ja robię ze swoim majątkiem, jakie konta zakładam, żeby mieć zabezpieczone te pieniądze na wypadek jakiegoś zdarzenia. To nie jest odcinek o tym, że będzie wojna, że będzie się coś działo, bo wojna już jest. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że nie ma jej na terytorium Polski, ale w wielu miastach w Europie dzieją się różne zdarzenia i to będzie tylko eskalować. Nie ma takiej możliwości, że ktoś buduje przemysł dronowy za set milionów euro, miliard euro więcej, że ktoś buduje, produkuje czołgi, części zamienne do tych czołgów, zatrudnia tysiące, dziesiątki tysięcy ludzi na całym świecie w tym przemyśle zbrojeniowym, po to, żeby za 2 lata powiedzieć, dobra, w sumie to się nic nie stało, jakby wracamy do normalności, nie trzeba się zbroić. Nie da się zbudować firmy, którą się wygasza po jakimś czasie, bo te pieniądze się muszą zwrócić inwestorom, zwrócić podatnikom w formie bezpieczeństwa, tego się nie robi w parę lat, więc to wszystko będzie eskalować. Ta wojna już trwa. Więc mówienie o tym, że ja straszę przed wojną, już jest jakby za nami, tak? Natomiast jest coś, co ostatnio mnie bardzo mocno dotknęło, w związku z tym, że jeżeli będzie się pojawiał konflikt zbrojny, to zauważ, że może być problem z GPS-em, może być problem z telefonem. Jeżeli masz konto w 3 polskich bankach, czyli masz zdywersyfikowane to ryzyko w Polsce, masz 3 polskie banki, tu masz 10 tysięcy, tu 10, tu 10, tak? I teraz, jeżeli logujesz się do banku poprzez telefon, czyli dostajesz SMS-a, a SMS-y nie będą do ciebie przychodzić, no to jak zalogujesz się do banku? Jak wypłacisz środki? To jest coś takiego, co mnie bardzo mocno uderzyło w kontekście tego, jak mogę te środki podjąć wtedy, kiedy one będą potrzebne, kiedy jedna z rzeczy nie będzie działać nawet chwilowo. Nie mówimy o tym, że tu wjadą czołgi, musisz pakować gotówkę z bankomatu, wyciągać, przelewać gdzie indziej. Mówimy o tym, co jeżeli nie zalogujesz się do telefonu? Co jeżeli nie zalogujesz się do internetu? Co wtedy? Ja na przykład mam konto brytyjskie, na którym mam taki card reader, gdzie wkładam kartę, tam jest kod, który wpisuję PIN i tak dalej, wyskakuje mi jakiś numer i pokazuję go w banku. Mam też inną kartę, angielski numer telefonu, normalny abonament i tam no mam jakby inny system, tak? Jak pojadę za granicę, to ta karta działa niezależnie od polskiego systemu, to jest brytyjska. W związku z tym, że mam ten card reader, już nieraz było tak, że tego card readera nie miałem i nie mogłem zrobić przelewu i musiałem robić przelew z innego konta, tak? I potem sobie przelewać, uzupełniać, bo nie miałem dostępu do card readera. Jak nie masz dostępu do telefonu, no to nie zalogujesz się do konta w banku. W związku z tym są różne banki, różne systemy prawne, różne formy zabezpieczenia i w tym odcinku właśnie chciałbym powiedzieć troszeczkę więcej o tym, Co można zrobić? Myślę, że tutaj możemy wprowadzić takie pojęcie jak warstwowy system zabezpieczeń, czyli żeby przygotować się na to, żebyśmy w każdym możliwym scenariuszu mogli mieć jakieś środki na pierwsze ruchy. Po pierwsze, no gotówka to jest gotówka. Jeżeli mamy gotówkę w złotówkach, w euro, w funtach czy w dolarach, no to mamy czas na jakieś ruchy, możemy coś z tym zrobić. Po drugie, to są drogie przedmioty. Masz drogi zegarek, coś innego, zawsze można to zhandlować. Po trzecie, mamy fizyczne monety, złote, srebrne, które też możemy wsadzić do kieszeni i zawsze też mamy coś po prostu pod ręką. Kolejna rzecz to są rozwiązania fintechowe, takie jak Revolut, Zen, Wise, gdzie mamy konto w banku, na telefonie i mamy tam parę groszy jakieś wielowalutowe, z którego również możemy korzystać i pewnie wielu z Was korzysta na co dzień. No i też konto w banku w innym kraju, gdzie mamy w innej jurysdykcji założone konto bankowe, gdzie mamy jakieś tam pieniądze, które jest niezależne od naszego kraju i ono funkcjonuje, jeżeli mamy dostęp do internetu. I tu też ważne, sposób, w jaki się logujemy, jakiś alternatywny, bo jeżeli jesteś w stanie zalogować się czymś, tak jak przez maila na przykład potwierdzić, czy Face ID w jakikolwiek sposób, no to zalogujesz się do tego banku, a jeżeli wyskoczy ci informacja, że musisz przylecieć na przykład do Wielkiej Brytanii, żeby potwierdzić tożsamość, potwierdzić coś tam, co się często w Wielkiej Brytanii dzieje w różnych instytucjach, że musisz osobiście gdzieś być, albo pocztę przyjąć, albo list odebrać, no to wtedy będzie problem, więc tutaj warto, żebyś sobie przeanalizował te tematy, tak? I teraz, jeżeli mamy konto w krajach europejskich, no to mamy jakiś tam fundusz gwarantowany, że w teorii jakieś pieniądze są zabezpieczone, ale to jest wszystko teoria, tak? Jakby no zakładamy tutaj scenariusz, że nie będziesz mógł z danego miejsca podjąć tych środków, wypłacić z bankomatu, chociaż i tak już dzisiaj jest trudno wypłacić pieniądze i z bankomatu, gotówkę i w banku też się pytają, po co wypłacasz takie środki, więc no tutaj jakby no to jest jedna z opcji, taka najbardziej oczywista, ale też najbardziej wydaje mi się zagrożona w przypadku takiej sytuacji. Mamy również też takie rzeczy jak kryptowaluty. I teraz jeżeli mamy konto na jakiejś giełdzie kryptowalut i to konto na giełdzie kryptowalut jest zabezpieczone twoim numerem telefonu, gdzie dostajesz SMS, no to znowu problem. Tak? Więc warto by było się zastanowić, czy nie stworzyć sobie takiego rodzaju dostępu do takiej giełdy kryptowalutowej, że można będzie się zalogować jakimś kluczem takim fizycznym, nazwijmy to pendrive'em, tak, prosto obrazowo mówiąc, gdzie dokonasz logowania bez potwierdzenia tego kodem, tak? Więc to jest kolejna rzecz. No i też mamy jeszcze taką możliwość, jakby poza bankiem, poza gotówką, Rolexami, kryptowalutami, mamy też normalne konto brokerskie, ale u zagranicznego brokera.
Czyli nie w Polsce, ale za granicą. I tutaj rozwiązaniem może być na przykład konto brokerskie w Freedom24, z którego ja osobiście korzystam, gdzie kupuję akcje, gdzie kupuję ETF-y i mam tam odpowiednią ilość środków, że w razie co mogę je sprzedać, zamienić, wypłacić i funkcjonować w innym kraju, jeżeli w takim kraju innym bym się znalazł. I jest to kolejna opcja, kolejna warstwa zabezpieczeń. Freedom24 ma pół miliona klientów w całej Europie, ma 35 tysięcy klientów w Polsce, ma polski support, ma polskie biuro, więc pomimo tego, że to jest firma zagraniczna, to jest jakby mocno osadzona w Polsce, w polskich realiach, wśród polskich klientów i w Europie. No a środki, które mam tam zgromadzone, są w euro i są w dolarach, więc też niezależne od kursu złotówki, który tutaj aktualnie jest. Więc jak dzisiaj sobie wymienię złotówkę na euro czy na dolary, no to już funkcjonuje w tej strefie euro czy w strefie dolarach, w zależności od tego, co tam się dzieje, a nie tylko w tej strefie polskiej. No i to jest moja kolejna warstwa zabezpieczeń. Dlatego jeżeli nie masz jeszcze takiego konta brokerskiego, no to warto pomyśleć o tym, czy nie założyć takiego konta, wpłacić tam 100 euro, 200 euro, 500 euro, 1000 euro i po prostu kupić sobie koszyk akcji S&P 500, kupić sobie Nvidię, IBM-a, Facebooka, Google'a, Teslę, Coca-Colę, jakąś jedną z akcji, której i tak większość ludzi na ziemi kupuje, wybrać sobie coś dla siebie i po prostu powiedzieć sobie, dobra, mam jakąś nadwyżkę, no to przerzucę część na giełdę, żeby to było właśnie u zagranicznego brokera, jako ta dodatkowa warstwa zabezpieczeń. Jeżeli wejdziesz w link, który znajduje się w opisie, to tam znajdziesz link do założenia konta w Freedom24. Freedom przygotowało też specjalną promocję, która polega na tym, że możesz przy wpłacie od 1000 do 5000 euro otrzymać dodatkową akcję zgodnie z tym, co jest napisane aktualnie na stronie, używając kodu WELCOME1. Ja po prostu traktuję to jako dodatkową warstwę zabezpieczeń i konto brokerskie, i posiadanie akcji, i posiadanie ETF-ów jako dodatkowa warstwa, która może mi się przydać na kiedyś. Kolejna warstwa zabezpieczeń, którą tutaj widzę, no to są oczywiście nieruchomości za granicą. I teraz nie chodzi o to, że my kupujemy nieruchomość w Hiszpanii albo w Portugalii, żeby w trakcie wojny wsiąść w samochód, pojechać do Hiszpanii czy do Portugalii, czy polecieć tam Wizzairem i tam mieszkać i cieszyć się tym, że spłacamy swoje mieszkanie, jeżeli jest w kredycie lub nie musimy za nie płacić, bo jest w gotówce. Kompletnie nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli masz mieszkanie w Hiszpanii, które zarabia ci 1000 euro miesięcznie z najmu, a akurat Tak jak w pandemii w różnych miejscach na ziemi byliśmy. Ja jak wybuchła pandemia, to wracałem z Gruzji akurat, tak? Więc mogłem utknąć w Gruzji, w Tbilisi, przepraszam, w Kutaisi mogłem utknąć na lotnisku praktycznie, bo był dzień różnicy przed zamknięciem kraju i siedziałbym tam, tak? Więc mając nieruchomość za granicą, czyli takie 1000 euro w Hiszpanii, mogłoby mi pozwolić na to, żebym za tamten 1000 euro żył sobie w tej Gruzji do momentu, aż mógłbym zmienić miejsce, tak? Więc bardziej w takim kontekście bym to traktował, czyli tu jest wojna, tam nie ma wojny, tam ludzie mieszkają, część ludzi stąd, która mogła wyjechać, wyjechała, więc czynsze porosły, tak, bo uciekali na zachód Europy, no i dzięki temu no, są środki, z których można korzystać. One wpływają też na konto na przykład w innym miejscu, niekoniecznie w Hiszpanii, bo może być problem z otworzeniem hiszpańskiego konta, ale trafiają na konto nie złotówkowe w Polsce, w polskim banku, <clears throat> więc mamy też do tego dostęp i tu trzeba się właśnie zastanowić, jaki dostęp, przez co się logujemy, czy przez tą naszą polską kartę i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc też możemy taką nieruchomość sprzedać, no i jednorazowo dostać 100-200 tysięcy euro, no i dzięki temu robić co chcemy z tymi pieniędzmi, tak? Więc ta nieruchomość zagraniczna to też jest jakiś sposób na to, żeby w bezpieczniejsze miejsce te pieniądze przenieść. I kolejna warstwa zabezpieczeń, która wydaje się być idealna na takie czasy, to są kryptowaluty, które nie bez powodu wzrosły w ostatnich czasach, tak jak rosło złoto, no bo to jest jakaś tam odpowiedź na właśnie chęć niezależności posiadania własnego kapitału poza jakimś tam głównym systemem. Natomiast jeżeli mamy te kryptowaluty na jakiejś giełdzie typu Binance, to tam też musimy się w jakiś sposób zalogować. Też urzędy skarbowe czy różne jurysdykcje rozmawiają z Binance'em o różnych rzeczach, tak? Gdzieś tam o podatkach i tak dalej. No, są jakieś rozmowy różne prowadzone. Nie jestem na ten temat specjalistą, co oni między sobą robią, więc to nie jest o tym odcinek. Natomiast jest to dalej jakiś punkt, gdzie musisz się zalogować. Więc z jednej strony mamy Binance'a, ale z drugiej strony też możemy kryptowaluty przechowywać na jakimś twardym portfelu fizycznym, który mamy schowany w sejfie, mamy adresy pozapisywane i tak dalej i tam mamy dostęp do tych swoich kryptowalut, tak? Te wszystkie rzeczy, które sobie wymienimy, gdzie ktoś trzyma nasze środki w jakiejś jurysdykcji i my mamy do tego taki dostęp, czy inny dostęp, logowaniem telefonem, odciskiem palca, skanowaniem twarzy, czy poprzez maila, czy wpisując jakiś klucz, pytania zabezpieczające, tak, trudne, mniej trudne, skomplikowane hasła i tak dalej. Wymaga internetu, wymaga GSM-u.
różne sposoby logowania, czy te card readery, to to jest jedna rzecz, to są pieniądze, które już zarobiliśmy i trzeba je mieć, żebyśmy mogli je tam ulokować. Zdaję sobie sprawę, że jeżeli ktoś ma teraz 5000 zł na koncie, bo dostał właśnie wypłatę, no to trzeba zapłacić rachunki i tak dalej, i tak dalej, więc gdzie tu kupienie kryptowalut, gdzie wyprowadzenie pieniędzy za granicę i tak dalej. Zdaję sobie z tego sprawę. W związku z tym zawsze największym zabezpieczeniem, które mamy w życiu, jest umiejętność do zarabiania pieniędzy, szczególnie umiejętność do zarabiania pieniędzy online. Czyli jeżeli jesteśmy specjalistą w jakiejś dziedzinie, specjalizujemy się w czymś i w każdym kraju ta umiejętność jest potrzebna, to jeżeli wyjedziemy za granicę i tam będziemy mieszkać, to jesteśmy w stanie w poniedziałek pójść do pracy, wtorek, środa, czwartek, piątek i zarobić tyle, że mamy na jedzenie i na mieszkanie. Tak? Jeżeli ktoś jest hydraulikiem, to wszędzie znajdzie pracę, elektrykiem i zarobi te pieniądze. Rozumiemy tutaj, co mam na myśli, tak? Więc umiejętność zarabiania fizycznie, umiejętność zarabiania online, to to jest ta nasza prawdziwa nieśmiertelność finansowa, a nie gdzie ulokujemy 5 czy 10 tysięcy złotych. Natomiast cały odcinek jest o tym, żeby troszeczkę poruszyć, dać takie światło do myślenia, że jeżeli wyłączą GPS, wyłączą internet, no to jak podejmiemy środki, żeby o tym pomyśleć, jaki będzie nasz ruch do podjęcia właśnie środków. Więc z mojej perspektywy największe ryzyka, które tutaj widzę, to to, że będzie brak możliwości wypłat pieniędzy z bankomatów, to na pewno. Będzie brak możliwości zalogowania się do danego konta albo potrzeba autoryzacji w danym miejscu, tak? Czyli wyobraźmy sobie sytuację, w której wyjechałeś sprytnie do Hiszpanii miesiąc wcześniej, a żeby wypłacić czy zrobić przelew z polskiego banku, musisz na przykład stawić się w Polsce w oddziale, żeby potwierdzić przelew, bo jest sytuacja wyjątkowa i takie rząd wprowadził przepisy. Czy to, co ja mówię, jest abstrakcją? Nie wiem. W COVID-zie też nie można było wyjść do lasu, tak? Pomimo tego, że to jest nielegalne zabronić człowiekowi wyjść do lasu, bo nie było stanu wojennego i tak dalej i nie mogłeś wyjść do lasu, tak? Teoretycznie. Więc w Polsce się różne rzeczy mogą dziać, zresztą nie tylko w Polsce, no bo żyjemy w zglobalizowanym świecie, to się nie tylko w Polsce działo. Natomiast trzeba mieć to wziąć pod uwagę i warto wziąć pod uwagę właśnie to, co cały czas powtarzam od początku odcinka, sposoby logowania, autoryzacji do naszych portfeli, naszych produktów bankowych, finansowych, giełd, kont maklerskich, kryptowalut, żeby to się nie opierało tylko na SMS-ie, a jeżeli tylko na SMS-ie, to też pytanie, czy masz dual SIM-a z drugą kartą, gdzie też alternatywnie możesz podać drugi numer telefonu, na przykład z innego kraju. Więc tak naprawdę to, co jest ważne, to przede wszystkim Posiadanie umiejętności do zarabiania pieniędzy, to jest fundament. Po drugie, posiadanie przynajmniej innego konta, takiego jak konto brokerskie czy konto w innym kraju, gdzie będziemy mieli jakieś środki, tak? Jeżeli te środki będą bezczynnie leżeć na koncie, to słabo, a w przypadku na przykład konta brokerskiego, kupując złoto czy S&P 500, to jeszcze te pieniądze będą rosły i tak możemy to robić niezależnie od tego, czy wojna będzie tutaj, czy nie będzie, to i tak jest coś, co możemy robić. Posiadanie kryptowalut, ok. Posiadanie fizycznych monet, złota, ok. Posiadanie gotówki, ok. Tylko na to wszystko trzeba mieć środki, więc znowu wracamy do tego, że umiejętność do zarabiania pieniędzy i zarabianie pieniędzy w większej ilości to jest coś, co nas realnie broni. I teraz uwaga dla wszystkich słuchaczy, którzy pracują na etacie. Praca na etacie nie służy do zarabiania pieniędzy. Do zarabiania pieniędzy, żeby zarabiać pieniądze, trzeba sprzedawać produkty lub usługi. Do sprzedaży produktów lub usług potrzebna jest praca, czyli to jest narzędzie do sprzedaży produktów lub usług. I to narzędzie się kupuje, czyli twój czas za pieniądze. Więc jeżeli sprzedajesz swój czas za pieniądze, to nie zarabiasz pieniędzy, tylko jesteś narzędziem do zarabiania pieniędzy dla kogoś innego. W związku z tym warto też pomyśleć o tym, czy samemu nie sprzedawać produktów lub usług po to, żeby być po prostu osobą niezależną. Tak? To jest taka moja uwaga na koniec. Podsumowując, moja analiza sytuacji jest następująca. Wojna już trwa od dawna. Nie możesz powiedzieć człowiekowi, który mieszka na Bliskim Wschodzie, czy mieszka na Ukrainie, że wojny nie ma. I wojny nie widzisz po prostu oczami, nie włączając telewizora. Tak? Chyba że jedziesz autostradami i widzisz, jak się wojsko przemieszcza i wzmożony ruch w jednostkach wojskowych. Wojna jest. Ona będzie eskalować. I teraz może i niech się nic nie stanie. Mężczyźni powinni bronić kraju, kobiety i dzieci powinny mieć możliwość wyjazdu. Są ludzie, którzy już teraz wyjeżdżają za granicę, są tacy, którzy nigdy nie wyjadą i zostaną. Ja nie jestem od tego, żeby oceniać, kto ma uciekać, kto ma zostawać, kto ma trzymać karabin, a kto ma się wystawić na drona, żeby wleciał mu na głowę. Natomiast jeżeli mamy teraz czas, nazwijmy to w cudzysłowie pokoju, względnie w Polsce, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się zastanowić nad spisaniem testamentu. Dlaczego nie? Dlaczego nie robić tego za życia? Dlaczego w ogóle to jest jakiś temat tabu? To ja tego nie rozumiem, tak? Spisanie testamentu, zrobienie dokumentów dla dzieci, czyli jeżeli masz dzieci, to wejdź na wyrobienie paszportu na stronę rządową, wejdź na wyrobienie dowodu, akt urodzenia wielojęzykowy dziecka pobierz, tak? Zrób chociaż te 3 dokumenty dla każdego członka rodziny, żeby były aktualne. Do tego testament, jeżeli masz jakikolwiek majątek. Do tego jakieś instrukcje, gdzie jest ubezpieczenie na życie, gdzie jest ubezpieczenie zdrowotne, kontakt do agenta ubezpieczeniowego, jaki jest numer polisy, w jakiej agencji i tak dalej. Spisz sobie taką czarną teczkę.
Gdzie masz nieruchomości, czy masz jakąś broń, co z tą bronią, też się zastanów. Jeżeli masz pozwolenie sportowe na broń i zamierzasz gdzieś tam w cudzysłowie uciekać, no to też się zastanów, co z tą bronią się robi, tak? Bo tą broń trzeba oddać do depozytu policyjnego, nie możesz sobie w wynajmowanym mieszkaniu broni zostawić, nie? Są różne rzeczy, które warto przemyśleć. I teraz zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy ludzie są optymistami, czyli są osobami, które zawsze podchodzą pozytywnie do świata. Jak ktoś mówi tak negatywnie, tak jak ja teraz, że coś się będzie działo, to mówią przestań, to się... Okej, są tacy ludzie, ale są też tacy ludzie jak ja, którzy na pierwszym miejscu w teście Gallupa mają rozwagę, przewidują zagrożenia i przygotowują się na konsekwencje, które mogą być, które nigdy nie muszą mieć miejsca. Tak? Czyli ja mogę założyć ochraniacze jadąc na rolkach, bo wiem, że się mogę przewrócić i potem być 3 miesiące w gipsie, tak? A to się nie musi nigdy stać, ale jeżdżę w tych ochraniaczach. I ja, odczuwając świat i rzeczywistość, tą naszą symulację matrixową, tak jak odczuwam, wiem, że należy myśleć naprzód. Właśnie robiąc tą czarną teczkę, robiąc testament, mieć konto w banku w Polsce, konto w banku za granicą, konto brokerskie, konto kryptowalutowe, posiadać kilka monet, najlepiej mieć też pozwolenie sportowe na broń i mieć kupę amunicji i broni w domu, bo amunicja też, jak wybuchła pandemia i potem konflikt zbrojny na Ukrainie, to ze złoty coś za sztukę amunicji dziewiątki pistoletowej, ona kosztowała prawie 2 złote i była niedostępna, tak? Więc amunicja też wzrosła prawie 2 razy w takiej sytuacji konfliktowej, więc jak masz pozwolenie sportowe, na broń to jest bardzo łatwo w Polsce zrobić, do czego zachęcam, żeby każdy dorosły mężczyzna, głowa rodziny wyrobił sobie pozwolenie na broń sportowe i chodził na strzelnicę i strzelał sportowo, tak? Ale posiadał broń normalnie w domu, bo dlaczego nie? Dlaczego mamy Polacy nie mieć broni? Ja do tego zachęcam, żeby tą broń w domu mieć. No to ta amunicja też jest pewną formą zabezpieczenia, bo zamiast złota, które ci nic nie daje, tylko świeci, masz amunicję. Więc to jest jedna z rzeczy też, którą się warto teraz zastanowić, bo tu nie chodzi o to, że weźmiesz pistolet i będziesz strzelał do dronów czy do statków powietrznych, tylko jeżeli pojawi się tutaj gang z Białorusi, z Ukrainy, z Gruzji, który będzie chodził i szabrował mieszkania, bo będzie jakaś sytuacja ewakuacyjna i tak dalej, no to mając takie pozwolenie na broń, no to właśnie ekipa ludzi, którzy ma pozwolenie na broń, będzie takich miejsc bronić, tak jak to było, gdzie byli szabrownicy, jak były powodzie w Polsce. Przecież są nagrania, gdzie ludzie, którzy mieli pozwolenie na broń, patrolowali takie właśnie tereny, tak? Jesteśmy dorośli, weźmy odpowiedzialność za swoje życie, nie patrzmy na telewizję, nie patrzmy na to, co nam mówią media. No, to szczególnie mężczyźni powinni jakby pomyśleć właśnie o zabezpieczeniu swojej przyszłości, a nie liczyć na to, że rząd, czy politycy, czy wojsko, czy policja, czy straż pożarna będzie nas bronić, tak? To my się mamy bronić, bo to my jesteśmy tym krajem, a nie jakieś instytucje. Wszystko się zaczyna od nas i tak jak my będziemy wszyscy przygotowani, tak będzie nasze życie właśnie wyglądać.
Odcinek pod rozwagę, zastanów się, w jaki sposób się logujesz, gdzie masz pieniądze, jak masz pieniądze i jak byś zarabiał pieniądze w innym miejscu, gdybyś był do tego zmuszony. Nie chcę powiedzieć, że straszę czy nie straszę. Każdy widzi, jaka jest sytuacja, tak? Wybór należy do ciebie, co z tym zrobisz. Pozdrawiam, Paweł Albrecht. Cześć.